Cześć, witam Was. A dzisiaj zapowiadany filmik z ustawieniami WS-1500H. Przejdziemy sobie przez wszystkie funkcje po kolei, od wskazań po klasyczne funkcje Kasiaka. Także tak, zaczynamy. Aha, jeszcze na wstępie dodam, że na kanale jest film o recenzji tego zegarka, także zapraszam do subskrypcji. No to lecimy. Żeby mieć prawidłowe odczyty i tego, jak sobie producent to rozpisał, czyli nasze wskazanie ryb i faz księżyca, musimy zacząć po prostu od ustawień. Przy okazji Wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj zobaczcie, mrygają sekundy, więc jeśli już, to będziemy się nimi zajmować, klikając przyciskiem prawym dolnym. Zobaczcie, tak to nam restartuje. Jeśli byłoby powyżej 30 sekund, no to dostaniemy minutę do przodu. Tak to jest skonstruowane. Przechodzimy dalej. Teraz tak, miga nam on i DST, więc zegarek pyta, czy chcemy mieć uruchomiony DST, czyli czas letni. No jest jeszcze, zobaczcie, 21 października, więc zostało jeszcze chyba 5 dni do zmiany czasu, więc jeszcze tak, zostawiamy sobie czas letni, bo to zobaczcie, to nam tylko jakby koryguje tą godzinę, żebyśmy nie musieli cofać całego zegarka, cała filozofia tego DST tutaj. Więc przechodzimy sobie jeszcze dalej. Mamy godzinę, minuty, modem zmieniam oczywiście, rok, tutaj będzie miesiąc, no i dzień. I teraz tak, przeszliśmy przez całość i gdzie mamy pokazane, mrygają nam dalej sekundy, ale jest jeszcze tutaj LT i kreska, to przy naciśnięciu światła, zobaczcie, dostajemy 3 kreski, a to oznacza, że zmieniamy długość podświetlenia z 1 sekundy na 3. Tak to wygląda, tak to jest tutaj skonstruowane. No i dobra, tak to byśmy się zapętlali, zobaczcie, cały czas, ale gdy naciśniemy teraz tylko raz adjust, gdzie normalnie byłoby to zapisanie naszych funkcji, zobaczcie, przechodzimy sobie do czasu UTC. Mamy to tutaj na dole napisane, a te wskazania oznacza plus i 2 godziny. W tym momencie możemy sobie skorygować nawet o pół, zobaczcie. Ale jak wpiszecie sobie w Google, co to jest czas UTC i jak dla Polski wygląda ta korekta, czyli po prostu wpisujecie sobie czas UTC dla Polski, to w czasie, jeśli mamy włączone DST, musimy, czyli mamy tak naprawdę czas jeszcze letni, musimy dodać 2, a jeśli będzie to czas UTC zimowy, no to tylko 1 godzinę. Tak to wygląda, no ale z DST zostawiamy sobie 2 godziny. Przechodzimy modem jeszcze raz i dostajemy coś takiego jak LON, a to jest tak naprawdę skrót od long, czyli długości geograficznej dla naszej miejscowości. Ja mieszkam w Gdańsku i dla Gdańska, zobaczcie, mam taką tabelę, a zobaczcie, co wpisałem, po prostu długość geograficzna Gdańsk w stopniach, więc zmieniacie sobie na swoją miejscowość, bądź jeśli nie znajdziecie, to dosyć dużą miejscowość w okolicy i wpisujecie sobie te stopnie, zmieniając tutaj prawymi, górnym i dolnym. Zobaczcie, to jest akurat co 1 stopień. Są też zegarki, w których występuje co pół stopnia, ale tutaj jest to zrobione co 1. I oczywiście my jesteśmy na wschodniej długości geograficznej, więc zostawiamy sobie to E.
Bo może moglibyśmy przejść, zobaczcie, mogłaby być jeszcze zachodnia. Zostawiamy sobie to E. A o to chodzi, że jeśli to zmienimy, no to księżyc będzie tak jakby obrócony w drugą stronę niż rzeczywiście mamy go na niebie. Więc tak naprawdę to nam zmienia, a sama długość jakby definiuje fazy księżyca, zegarek wie, jakie będą. No i to by było na tyle, bo następne przejście to będzie kolejna pętla i zatwierdzamy sobie adjustem. No i dobra, także wszystkie wskazania, zobaczcie, mamy odpowiednio ustawione, nawet mamy super brania dzisiaj, a zresztą <laughs> chyba, nie pamiętam, chyba w recenzji ustawiałem na 20 bodajże, jak robiłem, także zajrzyjcie sobie na kanał do tego filmu o tym zegarku. No i dobrze, no ale przejdźmy jeszcze do tych głównych funkcji, które możemy sobie tutaj podejrzeć, czyli do wskazań ryb i do faz księżyca. Następnym zmieniamy sobie modem jeszcze raz i teraz tak, co możemy tutaj zrobić, jeśli jesteśmy, zobaczcie, w tym głównym ekranie mamy zaznaczone fish, ale krótkie naciśnięcie adjust zmienia nam na księżyc. Także poruszamy się na razie w wyborze, czy interesuje nas faza księżyca, czy wskazania ryb. Zobaczcie, krótkie przejście po prostu prawym dolnym searchem dodaje nam godzinę tego samego dnia, bo data na dole, zobaczcie, się nie zmienia. Ale gdybyśmy chcieli zmienić tutaj datę, to przytrzymujemy sobie, możemy nawet zmienić rok, modem przechodzimy dalej, możemy zmienić miesiąc, możemy zmienić dzień. Przesuwamy to na przykład na 28, zatwierdzamy. Ale ten mode zmieni nam na księżyc, więc przechodzimy z powrotem sobie na ryby i zobaczcie, że data jest na tego dnia. Więc teraz przeszukując godziny, zmieniamy sobie jakby wskazania na ten dzień. Przeszukujemy je. Tak to jest skonstruowane, możemy to dowolnie zmieniać. A gdy chcemy przejść na księżyc, to zobaczcie, teraz jeszcze raz przejdę do tych samych ustawień, zrobię tą pełną pętlę. Jestem. I teraz znowu datę mamy cofniętą, więc takie przytrzymanie i zmienienie zmienia nam po prostu, oczywiście w rybach, zmienia nam godzinę, zobaczcie, i tak dalej, i możemy ustawić sobie dokładną datę, ale gdy jesteśmy w księżycu, widzicie moon, strzałeczka pokazuje, to zmienia nam, zobaczcie, samo jedno przyciśnięcie dołu zmienia nam cały jeden dzień. No bo nie ma sensu, żeby pokazywać fazy księżyca na dane godziny, no bo to po prostu byłoby tak samo, zobaczcie, to dopiero jak są dni zmieniane, to faza się zmienia, przechodzi sobie płynnie, tak to wygląda. Także w rybach możecie zmienić i oczywiście będzie wtedy dokładnie też na księżycu, bo będzie zmieniona data, więc można sobie to zmienić, tak jak ustawialiśmy, nawet na rok do przodu, zobaczcie. Także mamy teraz 26, <laughs> tak to jest przesunięte. Ale mówię, jeśli przejdziecie sobie z powrotem modem do tego samego, no to cofa nam się do dzisiejszego dnia. Tak to jest skonstruowane. No i dobra, lecimy dalej. Następny jest stoper. Stoper jest dosyć prosty, ale ma setne sekundy, to jest fajne. Lecą na dole, tak to jest skonstruowane. I zatrzymujemy go tym samym, co uruchomialiśmy, czyli prawym dolnym.
Zobaczcie. Chcemy zrestartować, to klikamy szybkiej Adjust, a gdy chcemy czas dzielony, czyli na przykład biegniemy sobie jedno okrążenie i chcemy je sprawdzić, żeby zobaczyć, bez zatrzymania czasu klikamy lewy górny. Czas nam leci dalej, co nam sugeruje ten dwukropek migający, ale czas, który teraz podglądamy, to widzimy, że to jest 9 sekund 2 setne. Możemy go puścić z powrotem, klikając dalej. Zobaczcie, był kontynuowany, mamy 20. I możemy tak robić cały czas. I restart, adjust. Przechodzimy dalej. Timer. Teraz tak, w timerze możemy jeszcze dodatkowo, zobaczcie, no minuta jest najmniej, ale możemy sobie zrobić coś takiego jak pętlę. Pętla, możemy ją odpalić, Wam odpalę, ale no będziemy musieli minutę zaczekać, więc od razu go puszczam, będę kontynuował opowiadanie. Zobaczcie, puściłem timer w opcji pętli. I teraz tak, zegarek sobie zjedzie do końca, zacznie, zaraz zresztą zobaczycie na samym dole, zacznie odliczać jakby do samego końca, a gdy będzie na końcu, od razu uruchomi następną pętlę, ale będzie jeszcze odgrywał w tym modelu chyba przez 12 sekund dźwięk. Więc do czego nam to? Nie wiem, może jakieś interwały treningowe, może robimy coś w takim samym, w sensie, nie wiem, minutę ćwiczymy, minutę odpoczywamy, można to tak wykorzystać. Sami dajcie znać, do czego macie, albo do czego w ogóle wykorzystywaliście taką pętlę. Możliwe, że to się komuś może przydać. Jest, no ale nie musimy go w taki sposób ustawiać. Możemy po prostu ustawić go w zwykłym timerze, bez tych kreseczek, zostawić tam to na off i będzie nam po prostu odliczy i się zatrzyma, a sygnał będzie przez 10 sekund czy tam 12. Zobaczcie. Widzicie? On od razu puścił. Dalej. I będzie sobie grał. Zobaczymy do ilu. 10, 11, 12 tak naprawdę. Także tak to jest skonstruowane i znowu zjedzie do końca i zacznie to odgrywać. Ale mówię, ustawiacie to przytrzymując Adjust. Możecie sobie tutaj dowolnie zmienić oczywiście, jak chcecie więcej. Góra, dół. A tym modem na on przestawiacie jednym przyciskiem na off. I całe widzicie, ustawienia się tyczą tego, co nam aktualnie mruga, jak zawsze w Casio. Więc to jest takie ułatwienie. Zostawiamy na off. No, gdybyśmy go teraz puścili, no to zjedzie do końca i się zatrzyma. No fajnie, że widzimy godzinę w tych dodatkowych opcjach. Teraz tak, alarmy. Alarmów mamy 3 w tym modelu, ale możemy jeszcze uruchomić drzemkę. Także wygląda to tak, że przytrzymujemy sobie. Zobaczcie, pierwsze dostajemy sygnał, że alarm jest uruchomiony, a jak gdy na alarmie numer 1 przytrzymam jeszcze raz, znaczy nacisnę, to dostaję snooze, czyli drzemkę. Więc ten alarm będzie nam dzwonił, przestawał, dzwonił co 5 minut, chyba 7 razy bodajże, tak to producent ma zazwyczaj ustawione, więc 35 minut będzie nas budził w takim interwale. No ale co możemy jeszcze więcej? Widzicie tutaj jeszcze kreseczki na dole, więc przytrzymuję sobie adjust A teraz tak, tutaj klasycznie mamy godzinę, tutaj mamy minuty. Jak damy dalej, to nam mryga ta pierwsza. Możemy sobie ustawić alarm na dany miesiąc, wyobraźcie sobie, że na przykład będzie, jeśli zostawimy go tylko tak, czyli tylko w grudniu będzie nam o pierwszej godzinie dawał znaka. Ciekawa opcja, może się do czegoś przydać. A gdy zmienimy sobie jeszcze, no to na przykład jeszcze bardziej to ustawimy, więc tylko 5 grudnia o godzinie pierwszej będziemy mieli alarm. Bądź znowuż przejdziemy sobie całą pętlą, oj, przeskoczyłem jedno. Możemy sobie zostawić, że na przykład w takim momencie, każdego piątego dnia miesiąca o pierwszej godzinie będziemy mieli alarm. No a jak to wyłączymy do sobie, możemy w dół? Możemy, także nie musimy całej pętli, zobaczcie, przyciski działają góra-dół w opcjach. Jeśli zostawimy tak, no to codziennie o pierwszej godzinie będzie alarm ustawiony. No i teraz tak, chyba że całość jeszcze możemy dodać tą, na tym alarmie dodać, że ta drzemka będzie dodawana o każdym miesiącu, każdego dnia albo codziennie. Tak to jest zrobione. I zobaczcie, a na następnym przechodzimy sobie do alarmu numer 2. Tutaj jest sygnatura alarmu, a tutaj jeśli przytrzymujemy, to tylko uruchamia nam się alarm. Tej drzemki nie ma w tym ani drugim, ani trzecim alarmie, zobaczcie. Tak to jest pomyślane, ale możemy sobie ustawić dany dzień, więc ok. I teraz tak, przejście o jedno ustawia nam te 0, 0, a oznaczy nam to, zobaczcie, SIG, czyli alarm, sygnał godzinowy, tak naprawdę to piknięcie co godzinę. Tak to jest skonstruowane, więc też sobie gasicie adjustem. To jest w alarmie na ostatniej pozycji. Dobra. I zostaje nam dual time. Tu były zapytania też, czy w dual time można ustawić tryby 12-godzinne i 24-godzinne. No tylko i wyłącznie 24-godzinne, nie możemy zmienić go na 12. Tak to jest skonstruowane. A ustawiamy go przytrzymując po prostu. Możemy sobie ustawić też DST na ten tryb. A tak to po prostu ustawiamy dowolną godzinę. Nie mamy sekcji do wyboru ani miast, tylko po prostu drugą godzinę. I tak jak w zwykłym zegarku tam modem ustawiamy, a minuty sobie zmieniamy tutaj. Tak to jest. No i to by było, moi drodzy, na tyle. Zapisujemy adjustem, przechodzimy. Aha, jeszcze z ustawień możemy przytrzymać sobie długo po prostu mode. Widzicie, zostajemy nutkę przekreśloną, a to oznacza, że dźwięk klawiszy jest wyłączony. I oznacza to tylko dźwięk klawiszy, nie jest to wyciszenie alarmów i gdyby były odpalone. Tak to nie działa. Ja sobie to cofnę. Akurat ten dźwięk mi pasuje.
No i to by było na tyle. Zachęcam Was jeszcze raz do wejścia na kanał, zostawienia po sobie komentarzu i subskrypcji, a na pewno Wam jeszcze się wyświetlę z jakimś ciekawym kasjakiem. Jeszcze szybkie podświetlenie. Zgaszę Wam, <laughs> żeby było troszkę bardziej ciemno. O, zobaczcie, wszystko widoczne. Trzeba jechać na ryby według zegarka. <laughs> Dzięki bardzo i do następnego.